Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się z bliska kamerce M R siedemset pięćdziesiąt Smart. To urządzenie nie tylko nagrywa Twoje podróże, jest także wyposażone w zaawansowane systemy takie jak system A D A S czy kontrola urządzenia przez smartfon. Zajrzyjmy, co znajduje się w pudełku i jak wygląda pierwsze uruchomienie. Gotowi? Zaczynamy! Ok, przechodzimy do sedna. Tak wygląda pudełko M R siedemset pięćdziesiąt Smart. Minimalistyczne, ale eleganckie. Na froncie widzimy zdjęcie urządzenia i kilka kluczowych funkcji, takich jak rozdzielczość nagrywania dwa K, G P S i Wi-Fi, kąt widzenia stu pięćdziesięciu stopni. Rozpakowywanie. Wideorejestrator M R siedemset pięćdziesiąt Smart. Pierwsze wrażenie? Solidny, elegancki design z dużym lusterkiem i wbudowanym ekranem dotykowym. Kabel zasilający do gniazdka zapalniczki. Długi kabel, który pozwala na estetyczne poprowadzenie instalacji w aucie. Tylna kamera to nie tylko wideorejestrator z przodu. M R siedemset pięćdziesiąt Smart rejestruje obraz także z tyłu pojazdu. Kabel do tylnej kamery. Wystarczająco długi, by podłączyć tylną kamerę nawet w większych autach. Wolczer na mapy. Instrukcja obsługi. Dokładnie opisana także w języku polskim.
Zerknijmy teraz bliżej na samo urządzenie. M R siedemset pięćdziesiąt Smart to wideorejestrator w formie nakładki na lusterko wsteczne. Ma bardzo duży ekran dotykowy, co sprawia, że obsługa jest intuicyjna i wygodna. Opis szczegółów. Tu znajduje się obiektyw kamery przedniej. Nagrywa w jakości dwa K, co gwarantuje wyraźny obraz zarówno w dzień, jak i w nocy. Dotykowy wyświetlacz o przekątnej jedenaście i dziewięć ułatwia korzystanie z urządzenia. Z tyłu mamy gumowe paski do zamontowania urządzenia na lusterku wstecznym. Montaż zajmuje dosłownie kilka minut.
I always keep that shit on top. My piece fresh like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece fresh like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. Ooh, I don't know if it's me that you need. You miss me here though I don't pick up your call. It's been falling, I've been stalling for weeks. The stars are pretty when the sky falls.
Na boku znajdziemy porty do podłączenia zasilania, tylnej kamery i karty microSD. Urządzenie obsługuje karty do dwustu pięćdziesięciu gigabajtów. M R siedemset pięćdziesiąt Smart to nie tylko wideorejestrator, to prawdziwe, inteligentne urządzenie. Oto, co warto o nim wiedzieć. Kamera przednia i tylna. Urządzenie nagrywa jednocześnie z dwóch kamer. Obraz tylnej kamery może być również wykorzystywany jako asystent parkowania, co jest super wygodne. G P S. Dzięki wbudowanemu G P S-owi wideorejestrator zapisuje nie tylko obraz, ale także prędkość i lokalizację. Przydatne w przypadku spornych sytuacji. Wi-Fi i aplikacja mobilna. Wi-Fi pozwala na połączenie urządzenia ze smartfonem. W aplikacji możesz przeglądać nagrania, pobierać je i zmieniać ustawienia bez konieczności wyjmowania karty S D. System A D A S. M R siedemset pięćdziesiąt Smart jest wyposażony w system A D A S, czyli zaawansowany system wspomagania kierowcy.
Oto co potrafi. Ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu. Urządzenie monitoruje linię pasa ruchu i ostrzega, gdy zaczniesz zjeżdżać bez włączonego kierunkowskazu. Idealnie na długie trasy, gdzie łatwo stracić koncentrację. Ostrzeżenie o ryzyku kolizji. Kamera analizuje odległość do pojazdu przed Tobą i powiadamia, jeśli zbliżasz się za szybko, co może pomóc uniknąć stłuczki. Te funkcje zwiększają bezpieczeństwo na drodze i sprawiają, że M R siedemset pięćdziesiąt Smart to nie tylko wideorejestrator, ale także Twój cyfrowy asystent za kierownicą. Tryb parkingowy. Urządzenie ma też tryb parkingowy. W razie wykrycia ruchu w pobliżu auta automatycznie zacznie nagrywać. Świetna funkcja, jeśli zostawisz samochód na dłużej. Na koniec zobaczmy, jak M R siedemset pięćdziesiąt Smart działa w praktyce. Montaż urządzenia jest banalnie prosty. Wystarczy zamocować je na lusterku wstecznym, podłączyć kabel z zasilania i gotowe. Menu jest intuicyjne, a ekran dotykowy działa płynnie. Możesz szybko przełączyć widok między kamerą przednią a tylną. Tutaj mamy ustawienia.
I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. I flush my drinks down in the club. If it's me that you need, I always keep that shit on top. No, I don't pick up your call. My piece flash like a disco ball, and I've been stalling for weeks. I dance like I don't give a fuck. Pretty when the sky falls.
Jak widzicie, M R siedemset pięćdziesiąt Smart to świetne rozwiązanie dla każdego kierowcy. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak urządzenie radzi sobie na drodze, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Już niedługo opublikujemy testy w praktyce. Link do produktu na dole w opisie. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!